Siemanko, z tej strony Nieznany kropka p l, a to jest już trzeci odcinek <clears throat> serii G T A pięć Życie Gangstera. Wczoraj wydarzyło się bardzo dużo, ale te słowa Lestera w jednym odcinku. Każdy z balerów jest, wygląda jak twój dawny przyjaciel. To nie wiem, czy wtedy rozmawialiśmy z, z Lesterem, a wtedy jak szliśmy, to przypadkiem nie rozmawialiśmy z fałszywym. A może prawdziwy dalej mieszka tam? Podrzucili nam fałszywego Lestera. Nie wiem. Ale musimy najpierw, najpierw zacznijmy od Sandy Shores. I tak, żeby pokazać, że my tu mamy władzę, czyli atakowanie lostów. Trzeba pozwyciężać tutaj. I trzymaj się Sandy nad naszą ręką. Bo balerowcy rządzą... Skąd wiem, to pan K właśnie rządzi, nie pan A albo pan K. Panu K chyba, tak, panu K mamy spłacić, a pan K ma w Paleto. Pan A ma dapsty. Czy tam nie ma czarny, ma takie cza. No ma podobne do tych balerów, tylko że inne i też czarne całe. A ma Sandy. Czyli to oznacza, że pan O ma sześć szarki. Czy jak to, to się tam nazywa? Nie pamiętam nawet. Sam często gram <clears throat> w online, a nie znam. <clears throat> Dobra, jesteśmy na miejscu. Trzeba tu porozmawiać. W ogóle, która godzina jest? Już prawie dziesiąta. A jak tu pozniszczeni są. Nie ma tu nikogo. Co jest? Nie ma tu nikogo, dziwne to.
Może im tutaj zniszczymy. Żeby już nie mieli tak łatwo tu już. Dobra, odjeżdżamy tu. Też tutaj mu poniszczymy im. O, nawet mamy bombę, to mówię, wykorzystamy. Dobra, możemy jechać.
Mm.
Wiecie. Halo, Lester?
No, mam dla ciebie zlecenie.
Yy, jakie?
Poleć, he, przyjedź y, do mnie po nim y, helikopterem nad i zabierz policjanta. Wiesz gdzie.
Czyli na ten, na centrum wziąć z helipada helikopter, na pobliskim budynku wylądować, z, ze snajperki zastrzelić jednego z policjantów, tak?
Tak. Zgadłeś.
E, dobra, będziemy się teraz na, cały czas na łączach, żeby było o wiele łatwiej, dobra?
Dobrze.
A to my widzowie widzimy się na helipadzie. Dobra, e, znaczy dobra, e, Lester, e, jestem właśnie w helikopterze i mam cię na słuchawce.
No, dobrze.
Mm, tam na...
Gdzie jesteś?
No, nad złomowiskiem.
Dobrze.
Aha. Coś mi się przypomina z tym. Ale dobra, nieważne. Bierzmy się po prostu do roboty.
Dobra.
Mówiłeś, że snajperka jest gdzieś z tyłu, tak?
Tak, właśnie.
Mhm.
Gdzieś za pół godzinki powinien być.
Co?
Policjant.
Tam?
Tak.
Za pół godziny.
No, to ty się już przygotujesz, więc no. To dobrze.
Okej, nad wprost komisariatu. Czyli najłatwiej byłoby tu właśnie. To wcale nie podejrzane, widzowie. Nie, bo po co? Wcale nie jest podejrzane. To jest zwykły helikopter budowlany.
Okej. Dobra, widzowie. O, mamy. Właśnie szukałem i była pod siedzeniem tam.
No, no.
Do, dobra, zobaczymy, czy ktoś w ogóle jest policjant.
A jeżeli go nie będzie, to pewnie będzie w środku. Albo na parkingu.
O kur... To żeś mi zadanie dał. Nie wiem.
Już powinien być.
Odczekamy tu jakiś okres. Eee, szefie. Znaczy Lester, no bo nie pojawia się.
No. Dobra, to sprawdź, czy jest na parkingu, czy gdzieś. Dobra?
Dobra.
Jak będzie... Pamiętaj, że on może być już... Albo on może być gdzieś indziej. Albo na patrolu.
Albo, wraca, albo wraca z pracy.
No. Albo, albo gdzieś indziej.
O, to on? Nie, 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 nie. Mógłby się zatrzymać.
Ale on nie przyjeżdża, on jeździ, nie będzie jechał pewnie do komisariatu, powiem tyle. On jeździ czarnym autem.
To nie, a nie, za gruby. Czarnym autem.
Tak, jeżeli zobaczysz czarne auto, to takie no, które jedzie obok komisariatu, to...
A nie on, taki Chińczyk?
Nie, to nie Chińczyk.
Kurde, bo cały mokry już jestem. Ten?
Tak, tak, tak.
Nie, czekaj.
Odjeżdżaj, jedź, jedź helikopterem za nim.
Nie wiem, czego nie zgubię zaraz przez to.
Dobra, szybko. Leć, odleć.
Mm.
Zablokuj mu drogę. Dobra?
Nie ile to będzie łatwe.
Dobra, stoi.
Stoi?
W korku.
Nie.
Gdzie on jest? Nie. E.
Zgubiłem go chyba.
Jedzie tam!
Gdzie, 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 gdzie?
Na autostradzie.
Jak?
Czarne auto, widzisz?
Nie wiem, czy to on, czy nie wiem, może się pomyliliśmy też co do auta.
Może tak, ale ja chyba widzę tam. Tak, to jest chyba jego auto, widzisz? Tak, to jest jego auto.
To niebieskie?
No. Nic ci nie jest?
Nie?
Halo? Jedzie dalej pasem. Nie.
Pół miasta ma podobne auta, ale wi- widzę, że to jest jego. Musisz go zabić. Nie wiem, jak ty to zrobisz, ale musisz.
Tak się zatrzymamy. A! A! O Jezus! Odsuń się! Cholera. A!